Obiekt był budowany, czyli ta świetlica do strażnicy OSP powstał w ubiegłym roku, niemal cały rok trwała inwestycja. Koszt całkowity całej inwestycji to około 1 280 000 złotych. W międzyczasie udało się pozyskać środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia Mazury w wysokości około 440 tysięcy złotych. Nawiady to duża miejscowość, druga w gminie Piecki. Wiele miejscowości okolicznych miałoby możliwość, mieszkańcy mieliby możliwość realizować tutaj inicjatywy, projekty, działania o charakterze społecznym, ale również kulturalnym. Wyposażenie świetlicy, które tutaj już jest, zakupione w ramach projektu, pozwala na przeprowadzanie wielu, wielu działań. Myślę, że zaangażowanie Gminnego Ośrodka Kultury w Pieckach również tutaj będzie przydatne, tak samo pani sołtys, jak i Rady Sołeckiej.
Bo zresztą kocham Nawiady, urodziłam się tutaj. Bociany odlatywały 17 sierpnia i rzucił mnie tutaj. Ta inwestycja to całe moje marzenie i myślę, że i mieszkańców, bo w sumie nie mieliśmy gdzie się spotkać. Więc zebrania były w szkole rolniczej, jak zlikwidowano szkołę rolniczą, no to były pomieszczenia puste, zanim wyprzedano na mieszkania. W szkole podstawowej, ale to takie utrudnienie jest, bo wtedy te panie, które tam pracują, muszą czekać, żeby pozamykać po zebraniu obiekt, posprzątać, przygotować już na lekcje, tak?
13 maja symbolicznie otworzyliśmy ten obiekt. No, była to niestety kameralne spotkanie, niestety z tego względu, że planowaliśmy, by otwarcie było świętem całej tutaj społeczności. Z przyczyn oczywistych nie mogliśmy zaprosić mieszkańców w takiej liczbie, jakbyśmy chcieli. W niewielkim gronie przekazane zostały klucze przez pana przewodniczącego Rady Gminy oraz panią wójt. Przekazaliśmy klucze pani sołtys. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie obiekt zacznie tętnić życiem i po prostu będą mogli tutaj mieszkańcy korzystać z tych możliwości, które daje.